Witam Was w kolejnym filmie. Rozsiewamy wapno po kukurydzy. To już ciemno, bo już jest 17 godzina. Ale tu sobie wjeżdżam w rządki, jakąś odległość złapię, w rządki wjeżdżam i jadę prosto. Także będzie to dobrze zrobione. Tutaj akurat był ten klin, niecały hektar był zostawiony na ugór, teraz tu jest poplon. Tu też rozsiewam wapno, także tutaj na 6 hektarów mamy samochód. Rozsiejemy to w dawce 2 tony na hektar. Zostanie nam druga połowa auta na przyszły rok po kukurydzy, bo na tym polu będzie kukurydza po całości już. Także co? Tu sobie rozsiewamy, no tak jak widzicie teraz na poplonie, tam na kukurydzy. Ładnie sobie rozsiewamy wapienko. Myślę, że to będzie najrozsądniejsze rozwiązanie. Przykryć to wapno, zostawić drugą połowę auta na drugi rok po słomie, po kukurydzy. O tak, tu by wyszło całe auto, to by wyszło ponad 4 tony na hektar. To nie ma sensu. Lepiej to zostawić i w przyszłym roku znowu jakąś tam dawką sobie to pojechać. Także wapno to jest Nordkalk standard, takie co zazwyczaj stosujemy. Widzicie, jak się tutaj pyli to wapienko, także jest ładnie rozdrobnione i stosujemy sobie po kukurydzy, po tym poplonie tutaj, żeby poprawić tu pH, rozłożyć tą słomę. Jutro ładnie tą słomę sobie po kukurydzy, bo poplon oczywiście zostaje, ale słomę po kukurydzy jutro sobie ładnie przetalerzuję, żeby to zmieszać i pole zostanie na przyszły rok znowu na kukurydzę. Tyle w tym temacie. Tutaj na tym klinie się chwilę pokręcę. Ogarnę sobie tutaj ten klinik, jeszcze skończę. I już później tylko wzdłużnie skończę, już tam niewiele. Jeszcze jeden wózek lub dwa będę musiał załadować. Będziemy mieli koniec i zjeżdżać sprzętem do domu.
Koniec będzie pracy na dzisiaj. Jutro sobie przyjadę talerzować. No i mamy kolejny dzień. Przyjechałem talerzować sobie to ściernisko po kukurydzy, ale ciężko to idzie. W nocy tutaj padało. Do tej pory też padało, teraz już tak ustaje, ale widzicie, mgła. Taka pogoda nieciekawa, a ziemia tu jest tęga, także zrobiło się trochę błoto. Tam widać nawet na kołach. Także troszeczkę mi się tu zapycha, muszę pomału jeździć. Wydaje mi się, że słabo to jest wymieszane. Raczej będę to dwa razy jeździł. Zdecyduję jeszcze o tym, jak skończę pierwszy raz jeżdżenie. Ale raczej dwa razy tutaj, żeby porządnie tą słomę tu wymieszać. O, tutaj kamieni trochę słychać jest. Także tutaj na drugim półbiegu mamy jakieś 7 na godzinę. Na razie idzie, ale tu wcześniej to chwilami stawałem, bo mi się na wale zapycha. Dużo jest tej słomy, gdzieś tam wchodzi pomiędzy te pierścienie. Tam z tyłu są skrobaki i później zatrzymuje mi się wał. Tym bardziej, że jest trochę błotnisto się zrobiło, to tym bardziej tak się robi, bo po tej ziemi nie chce się tak ten wał kręcić. To jest dosyć gliniasta gleba, także no ciężko idzie. Tak jak wczoraj widzieliście, przed chwilą widzieliście, ja to robiłem wczoraj. Wapno tutaj poszło. No i trzeba to przetalerzować teraz, tą słomę zniszczyć, żeby tutaj nam żadne robactwo nie siedziało. Tak jak widzicie, tu jest dosyć długie pole, fajne. No tutaj już mam końcówkę, ale mamy tutaj dosyć długie pole. To jest fajnie. Trzeba wapnować tutaj, bo jest niskie pH.
No i auto zawracanie, cyk. Ja tu sobie unoszę na pompie, z tyłu na wałach jedzie. Niskie pH, właśnie to wapno też mam nadzieję, że trochę rozluźni tą glebę. No tak teoretycznie tak powinno wapno działać. Zobaczymy. No i na tą słomę też, żeby trochę zadziałało. Wapno powinno zadziałać troszeczkę, żeby tutaj skruszała nam ta słoma. Ładnie się rozłożyła. Także daliśmy tutaj troszkę tego wapna. Ogółem ciężkie, bardzo ciężkie pole do uprawy jest. Przydałoby się to zgłęboszować to pole. Może by tutaj tak mokro wtedy nie było, bo tak to jest twardo, jest mokro. Jakbyśmy tą warstwę płużną przerwali w tej glinie, to myślę, że byłoby lepiej, no ale nie posiadamy typowego głębosza, nie ma skąd wziąć. No to jakoś na razie trzeba sobie tutaj radzić. O, już tam stoi wał. Już tam wał stoi. Już wał stoi. A troszeczkę próbujemy cofnąć. No właśnie, to jest taki problem się tutaj tworzy. Nie podoba mi się za bardzo ta robota. No ale cóż, jakoś to trzeba zrobić, bo lepszej pogody tutaj już raczej na to nie będzie. A tu żeby wyschło, to jeszcze tym bardziej teraz jesienią. No ciężki, ciężki temat. Żeby to teraz nam chciało jesienią wyschnąć. Dobra, na razie tu działam. Skończę, zobaczę, czy będę jeździł to drugi raz, ale raczej tak. A ja już tu całe pole zjeździłem, już połowę zjeździłem drugi raz. Nie wiem, czy to widać, trochę ciemniejsze linie się malują, jak drugi raz się jeździ.
Jeżdżę drugi raz z tego względu, że moim zdaniem słabo to było wymieszane, a po drugim razie już jest fajnie. To poniszczone, wszystko wymieszane. Pierwszym razem to mi się bardzo zapychało, musiałem jeździć wolnym biegiem. Tam na wale gdzieś tam się zawiną te resztki pożniwne. Później tam są takie skrobaki, bo to jest wał pierścieniowy taki między tymi skrobakami. Czy może nie skrobaki, tylko takie płaskowniki między tymi pierścieniami, żeby tam się nie zapychało, nic nie zalegało, a właśnie jak tam się napcha tych kukurydzy, to jest dosyć twarde, gdzieś tam stanie i zatrzyma ten wał. Także po pierwszym razie już trochę to jest poniszczone, to już mi się tak nie zapycha mocno, czasami zdarzy się, ale już tu szybciej mogę jeździć. Także jeżdżę sobie to drugi raz. Chodzi mi też o wyrównanie tego pola, bo tutaj nie wiem kto, kiedy, jak to uprawiał, ale na pewno było pługiem zagonowym orane. No i znać po prostu te bruzdy, może to trochę się wyrówna, troszkę pozawala tą ziemię, mam nadzieję. Dlatego drugi raz jeżdżę, bo tu widać nawet tam, nie wiem czy na filmie widać, tam skrajne robią głęboko, a tutaj za kołem już prawie nic, nawet z tyłu to się odznacza. Także gdzieniegdzie takie bruzdy. Ja tutaj też raz orałem, pod kukurydzę orałem pługiem zagonowym, tylko że ja sobie bruzdy ładnie pozawalałem, także dosyć to fajnie wyszło. A wcześniejsi, co tutaj uprawiali, no musieli nie zawalać i to tak później zostają takie dziury. Także w ten sposób to wygląda. Deszcz pada, mocna ziemia. Robimy tu delikatną kopaninę. No niestety, tak jak już nieraz mówiłem, na niektórych polach no nie mogę czekać. Nie wiem jak dalej będzie z pogodą, a sami wiecie jak to jest jesienią. No trochę popada i później miesiąc czasu, żeby to wyschło, a podejrzewam, że na tej mocnej ziemi tutaj glina i w ogóle to w ogóle nie wyschnie już. Także to myślę ostatni moment na jakieś jeżdżenie w tym polu.
Zrobiłbym to wcześniej, ale czekałem na wapno. Mogłem to rozegrać jeszcze inaczej, bo mogłem to stalerzować jak najszybciej po skoszeniu, gdzie było jeszcze fajne warunki do tego, a wapno rozsypać sobie po prostu po talerzówce. Też by nie był taki zły pomysł. No ale co, zrobiłem jak zrobiłem już. Tak jak zawsze powtarzam, teraz to nie ma co dyskutować. Jest jak jest. Trzeba skończyć robotę i tyle. Co tu więcej dużo gadać. Chciałbym, żeby też te resztki były porządnie zrobione, bo jednak po kukurydzy wiadomo, jak to jest z tym robactwem. Teraz jeszcze mamy takie lata, jakie mamy, że no nie ma mocnej zimy, żeby to robactwo gdzieś tam wyginęło trochę i później są mocne ataki takich omacnic czy tym podobne. Także mam nadzieję, że moje podwójne jeżdżenie nie pójdzie na marne. Co ja tu będę więcej nagrywał? Nie ma co więcej nagrywać. Kończymy to talerzowanie i leży pole do wiosny. Wiosną wykonamy jakąś orkę. Tyle dobrze, że kukurydzę się później sieje. To może zdąży w miarę obeschnąć to pole, żeby to jakoś zaorać. Tak jak już mówiłem, na pewno mniejsze FAO, żeby tu wcześniej wykosić, wcześniej jakieś zabiegi wykonać, może nawet jakiś poplon rozsiać szybko jeszcze po kukurydzy, żeby on wypijał trochę tą wodę. No bo co innego, no nic inaczej się tutaj nie zrobi. Trochę tutaj chwilami na kołach trzymam tą talerzówkę, żeby mi się nie zapychała, bo już jest mokro, tak jak wcześniej tam widzieliście grzebał. Są takie miejsca, ogólnie jest, na całym jest mokro dosyć. Tak jak mówię, mocna ziemia, to jest czwarta A, trzecia B i to wszystko praktycznie glina, trochę takiej czarnej, ale też mocnej ziemi. Także no nie jest tu lekko z uprawą. Plon jest, ale doprawić to pole no ciężko. Coś za coś zawsze.
Dobra, kończymy ten film. Dzięki za oglądanie. No i do następnych jakichś tam filmów.